Cześć moi drodzy, dziś chciałbym Was zaprosić na spotkanie z nowym modelem Volkswagena o nadwoziu, które ostatnimi czasy zyskuje naprawdę sporą popularność. Zapraszam Was na spotkanie z Volkswagenem Taigo. Jest to miejski crossover, czyli segment B z takim mocno ściętym tyłem, określany mianem coupe. Linia tego nadwozia została narysowana w taki charakterystyczny sposób dla tej niemieckiej marki, czyli taką zdecydowaną i prostą kreską. Model ten oczywiście nawiązuje do modelu T-Roc, a także T-Cross. Mamy tu już w pełni LEDowe oświetlenie. Z tyłu przez całą klapę biegnie jeszcze taka dodatkowa LEDowa listwa. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie. W naszym testowym egzemplarzu mamy również 18-calowe felgi, które nadają takiego charakteru temu samochodowi. Auto zostało nam udostępnione przez Bartka, któremu oczywiście bardzo serdecznie dziękuję i pozdrawiam. Warto też wspomnieć o przednich lampach, bo mamy tutaj już oświetlenie typu LED Matrix i świecą one bardzo dobrze. Pod maską Taigo mamy trzy jednostki benzynowe do wyboru. Dwa motory o pojemności 1.0 TSI, trzycylindrowe o mocy 95 koni mechanicznych oraz 110 koni mechanicznych, a także ta mocniejsza już czterocylindrowa jednostka o pojemności 1.5 i mocy 150 koni mechanicznych. I taki też motor drzemie pod maską naszego dzisiejszego testowego egzemplarza. 150 koni mechanicznych, maksymalny moment obrotowy to 250 Nm, dostępny gdzieś w okolicach od 1500 do 3500 obrotów na minutę. Prędkość maksymalna z tym silnikiem to jakieś 212 km na godzinę, natomiast przyspieszenie od 0 do setki to 8,3 sekundy. Przestrzeń bagażowa w tym miejskim crossoverze jest całkiem imponująca, bo to aż 440 litrów. Oczywiście możemy złożyć oparcia tylnej kanapy i wtedy uzyskujemy przestrzeń o pojemności 1222 litrów, więc naprawdę bardzo sporo. Ten bagażnik ma regularny kształt, próg załadunku jest niewielki. Po złożeniu oparć uzyskujemy prostą podłogę. Tutaj tą podłogę możemy jeszcze obniżyć. I zobaczcie, tu jest taki fajny jeszcze zaczep. Jak próbujemy się dostać na przykład do koła zapasowego, to ta deska nie będzie nam przeszkadzać.
Ale tak jak mówiłem, możemy tą podłogę jeszcze obniżyć. Wtedy uzyskujemy tutaj nieco więcej miejsca w bagażniku, no ale już ten próg z tą złożoną kanapą nie jest równy. Mamy tu oczywiście z prawej i lewej strony haczyki na zakupy, no jest podświetlenie bagażnika, po lewej stronie jeszcze taka mała kieszeń na jakąś apteczkę. No i to by było na tyle. No to co, zapraszam Was teraz do wnętrza. A właśnie, zobaczcie, za każdym razem zapominam, że w Volkswagenach ten uchwyt mamy tu, nie jak zazwyczaj w tym miejscu, tylko od spodu. No to zobaczcie, jak Taigo prezentuje się w środku. Materiały użyte do wykończenia tego wnętrza, powiem tak, no tutaj zobaczcie, tu u góry mamy wszystko miękkie, tu też jest miękkie obicie, no tu zaczyna się już twardy plastik, tu wszystko jest twarde, ale za to dobrze i solidnie spasowane. Boczki drzwi to też jest wszystko twardy plastik, jedynie tu ten taki mały fragment, gdzie trzymamy łokieć, ten podłokietnik jest miękki. Więc no ale w tej klasie samochodu nie ma się czego spodziewać. Kierownica fajna, trójramienna z takimi srebrnymi wstawkami, multimedialna. Mamy tu też manetki do zmiany biegów, no oczywiście wycieraczki, kierunkowskazy, tu pokrętło do uruchamiania świateł. Zegary są już multimedialne. W standardzie jest to 8-calowy ekran. W opcji może być to ekran o przekątnej 10 cali i taki też jest w naszym testowanym egzemplarzu. No są bardzo czytelne, oczywiście ich ustawienia można sobie tutaj konfigurować i zmieniać. Taka ciekawostka, w tym mniejszym ekranie 8-calowym nie można jednocześnie mieć wyświetlanych obrotomierza i prędkościomierza w takiej klasycznej formie. Więc tylko właśnie w tym 10-calowym ekranie może to wyglądać w ten sposób. No, wskaźnik temperatury płynu, poziomu paliwa. Tak jak mówiłem, te zegary są naprawdę bardzo czytelne, mimo tego, że pokazują nam mnóstwo informacji, bez problemu się jakby w tym można odnaleźć. Zestaw multimedialny też bardzo przejrzysty i prosty w obsłudze, działa naprawdę fajnie, intuicyjnie. Tutaj mamy fizyczne pokrętło od głośności, od ustawień, no, światła awaryjne. Poniżej panel klimatyzacji. Całe szczęście, że jest osobno, a nie zintegrowany z tym ekranem, jak to było na przykład w przypadku Golfa, na co narzekałem. Ten film możecie sobie zobaczyć tutaj, gdzieś się link u góry wyświetli.
Panel klimatyzacji jest również dotykowy, ale działa naprawdę fajnie i można do tego szybko się przyzwyczaić. Poniżej taka bardzo głęboka kieszeń. Tutaj może być również opcjonalnie ładowarka indukcyjna. Mamy tu również dwa gniazda USB-C. Lewarek skrzyni biegów. Tutaj z boku jeszcze parę fizycznych przycisków. Te zaślepki sugerują nam, że to wyposażenie może być dużo bardziej bogatsze. No, przycisk od uruchamiania silnika, klasyczny ręczny hamulec, gniazdo 12 V, mamy tutaj dwa uchwyty na kubek, tutaj jeszcze taka dodatkowa półeczka, podłokietnik, no dosyć miękki, regulowany tylko w jednej płaszczyźnie na długość, tak jak widzicie. Pod podłokietnikiem znajduje się taki no, dosyć głęboki, może nie duży, ale głęboki schowek. Jeśli chodzi o schowki, schowek ten przed pasażerem jest pojemny, no surowy, plastikowy, ale jak widzicie zmieści dosyć sporo, sporo rzeczy. Kieszenie w drzwiach też są bardzo duże, bez problemu zmieścimy tam nawet litrową, a może nawet półtora litrową butelkę, więc jest naprawdę dobrze. Mamy tu jeszcze oczywiście schowek na okulary w podsufitce, więc pod względem takich schowków i takiej funkcjonalności tego wnętrza jest naprawdę ok. Fotele, moi drodzy, są bardzo fajne, bardzo wygodne i bardzo dobrze trzymają na boki. To była jedna z tych rzeczy, które tak chyba najbardziej zaskoczyły mnie w tym samochodzie. Takie pierwsze, największe zaskoczenie, o może w ten sposób, to te fotele naprawdę są wygodne, dobrze trzymają, z taką ciekawą tapicerką. Tutaj boczki mamy obszyte skórą, natomiast środek jest materiałowy. Jeżeli chodzi o ilość miejsca, no to ja i moje 170 cm wzrostu jakby bez problemu w tym samochodzie się odnajdujemy. Kierownica ma też dosyć szeroki zakres regulacji, więc bez problemu możemy tutaj zająć wygodną pozycję. No ale co, zobaczmy, jak to wygląda z tyłu. Jeżeli chodzi o ilość miejsca z tyłu, no to jak widzicie, ja mam go pod dostatkiem zarówno tutaj na stopy, jak i na kolana, jak również nad głową mam dosyć sporo miejsca. Nie mamy tu podłokietnika, nie mamy też osobnych nawiewów, są dwa gniazda USB-C w drzwiach, taki nieduży schowek, ale jakąś półlitrową butelkę myślę, że zmieścimy. No i te boczki drzwi tutaj już w całości są plastikowe, nawet ten podłokietnik jest plastikowy. Zobaczmy teraz może, jak tutaj na tej tylnej kanapie odnajdzie się ktoś większy, więc zapraszam Was teraz standardowo na test konia. Koń ma 185 cm wzrostu, jego waga to nieco ponad 100 kg i za kierownicą Taigo odnajduje się bez problemu. No i nasz koń, siedząc sam za sobą, również ma jeszcze zapas miejsca na stopy, na kolana, a także, co ważne, mimo nadwozia coupe, również ma miejsce nad głową. Układ kierowniczy i to zawieszenie jest zestrojone tak typowo, jak przystało na Volkswagena, czyli gdzieś tam pomiędzy precyzją prowadzenia a zachowaniem komfortu. No ten układ kierowniczy jest całkiem precyzyjnie, samochód fajnie reaguje na te ruchy kierownicą, a zawieszenie to gdzieś pomiędzy komfortem a taką bardziej dynamiczną jazdą. Nie wychyla się to nadwozie jakoś bardzo podczas pokonywania szybszego zakrętów, a na nierównościach też nie będziemy narzekać na jakiś duży brak komfortu, więc no, jest naprawdę fajnie i przyzwoicie. Silnik jest dynamiczny i elastyczny, naprawdę fajnie i żwawo przyspiesza. Mamy tutaj skrzynię dwusprzęgłową o 7 przełożeniach DSG, która bardzo fajnie współpracuje z tym silnikiem. Skrzynia nie ma jakichś tam szczególnych opóźnień przy zmianie biegów. Jedynie podczas na przykład żeglowania, trybu żeglowania, tak jak teraz, zobaczcie, na przykład puszczam gaz, samochód wchodzi w tryb żeglowania, by oszczędzać paliwo i teraz jak będę chciał przyspieszyć, no to to jest jedyny moment, gdzie ta skrzynia się troszkę jakby tam zawaha, nie wie do końca, co ma zrobić i dopiero po chwili zaczyna nam przyspieszać. Podobna sytuacja jest również w momencie, gdy będziemy jechali na tylko dwóch cylindrach, bo ten samochód ma właśnie taki system, żeby oszczędzać paliwo podczas takiej spokojnej jazdy. No właśnie jak teraz silnik wchodzi w tryb pracy dwucylindrowej i to jest też ten moment, w którym ta skrzynia może mieć delikatnego laga. Tak poza tym pracuje bardzo dobrze, tak jak mówiłem, samochód bardzo fajnie i ochoczo przyspiesza i jak na taki nieduży miejski crossover jest naprawdę aż nadto dynamiczny. Warto też powiedzieć, że nie mamy tutaj żadnych trybów jazdy, jest jedynie tryb S, czyli sport w skrzyni i właśnie teraz się na niego przełączyłem i wtedy ten samochód naprawdę pokazuje nam swój prawdziwy potencjał silnika, tak? Ten możemy jakby w 100% wykorzystać możliwości tego silnika, wtedy naprawdę jedzie już bardzo fajnie. Co do spalania, producent deklaruje, że średnie spalanie to 6,2 litra. No my podczas tej naszej jazdy testowej, no teraz akurat mamy 9 litrów, bo dosyć mocno przyspieszaliśmy.
Ale takie średnie spalanie to jest około 6,5-7 litrów w takiej jeździe mieszanej. I jak rozmawiałem z właścicielem, to mówi, że bez problemu można uzyskać te deklarowane spalanie przez producenta przy takiej spokojnej jeździe. A poza miastem, jadąc do tych 90 km na godzinę, można nawet zejść nieco niżej. Więc myślę, że jak na 150 koni pod maską są to bardzo dobre wyniki. Wyciszenie jak na samochód klasy B jest naprawdę na przyzwoitym poziomie. No teraz jedziemy właśnie autostradą, mamy jakieś, no przyspieszmy sobie do 130 km na godzinę. Jest 130 km na godzinę i jak widzicie, ja, żeby z Wami rozmawiać, nie muszę jakoś znacząco podnosić głosu. To wnętrze jest dobrze wyciszone. Przeglądając internet, natknąłem się na opinię, że często pojawiają się jakieś gwizdy tutaj w kabinie podczas takiej szybszej jazdy. W naszym testowanym egzemplarzu tego jakby nie ma, więc no jest cicho. Jest cicho?
Nie.
Koń mówi, że nie, ale wiecie, on ma w głowie owies, więc... <laughs> Widoczność, moi drodzy, jest, no powiedziałbym, bardzo dobra. Wszystko widać dobrze na boki, w lusterka. No ta szyba z tyłu jest taka dosyć wąska przez to nadwozie, jakie tutaj mamy. Ale mamy oczywiście do dyspozycji kamerę cofania, są czujniki, więc z parkowaniem i manewrowaniem tym samochodu nawet w bardzo zatłoczonym mieście nie powinno być żadnego problemu. Jeżeli chodzi o te wszystkie systemy wspomagające kierowcę, mamy tutaj asystent pasa ruchu, działa bardzo fajnie, mamy tutaj aktywny tempomat, który wyhamuje nam przed samochodem, który znajduje się przed nami. On działa tylko do 160 km na godzinę, więc na niemieckiej autostradzie powyżej tych prędkości już musicie mieć się na baczności. No te systemy działają bardzo fajnie. Jest też ten system wykrywania pieszych i rowerzystów. Jedna rzecz, nie mamy tutaj elektronicznego hamulca ręcznego, więc jeżeli samochód wyhamuje nam przed jakąś przeszkodą, to nie jest on w stanie utrzymać się sam jakby w miejscu, wtedy będzie nam sygnalizował, żebyśmy wcisnęli hamulec, bo tutaj jest jeszcze ten klasyczny ręczny. No, linie, moi drodzy, jak widzicie, o, przejmij kierownicę, widzi całkiem fajnie, więc myślę, że te systemy już w każdym kolejnym samochodzie działają coraz lepiej, są coraz bardziej precyzyjne.
No, zobaczmy teraz. Warto też zaznaczyć, jeżeli chodzi o multimedia, że mamy tutaj już Apple CarPlay i Android Auto i działają one bezprzewodowo, czyli nie musimy podłączać kabelkiem. To jest fajna, fajna rzecz i wygodna. Ten system multimedialny jest całkiem fajny i przejrzysty. Jak korzystamy z nawigacji z telefonu, to nie możemy sobie jej przerzucić tutaj na ten ekran między zegarami, więc ta nawigacja, tylko ta fabryczna, może być wyświetlana tutaj na tym ekranie. Volkswagen Taigo to ładny i praktyczny miejski samochód, a ze 150-konnym silnikiem pod maską to naprawdę niezły dzik. Nie jest przesadnie też naszpikowany elektroniką, nie znajdziemy tu wersji hybrydowych. Jest po prostu prosto, ale ładnie. I wiecie co, w tym przypadku myślę, że mniej znaczy lepiej. Więc jeżeli ktoś szuka fajnego kompana do przemierzania miejskiej dżungli i nie tylko, to Taigo będzie dobrym wyborem. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Zobaczymy się w kolejnych odcinkach, a tymczasem pozdrawiam Was i cześć!